Słuchaj, idzie żółw taką samą prędkością.
No to jak taką samą, no to Skoro, no to skoro taką samą, no to dlaczego akurat minuta 30?
Boki są takiej samej długości. Słuchaj, ale słuchaj, i patrz, idzie lewym bokiem idzie 90 sekund, górnym idzie 90, prawym idzie 90 sekund, a dolnym idzie minuta 30. Dlaczego?
Bo jest kaleką, się wypierdolił, muszę się pozbierać jeszcze.
Dobra, to jest kurwa inna.
No co kurwa?
dlaczego?
No się wyjebał.
Inna.
Ale... Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja nie rozumiem.
Lewym bokiem idzie 90 sekund, górnym idzie 90 sekund, prawym idzie 90 sekund, a dolnym idzie minutę 30.
A, bo spadł i musiał wstać. W sensie spadł i musiał wyjść.
<laughs> Nie mogę, rozumiem.
Minutę 30.
Rozumiem, o co chodzi.
No. A, bo to 90 sekund jest.
A few minutes later.
Patrz, masz kurwa 4A, nie?
No.
Na odcinku kurwa jakąś kreskę se zrobiłaś, nie? I to jest 4A. AA równa się 5 cm. To jaka ma długość kurwa odcinek?
No, 5 centymetrów.
Ej, dobra, ej, ty jesteś kurwa.
No bo ty mówisz do mnie, że 5 centymetrów, no to mówię ci 5 centymetrów.
Women.
Kurwa kot! Nie, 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 nie.
Aha. To tam chyba.
Pomóc wam przenosić czy nie trzeba?
Czy na dobre i na złe.
Nie wiem, póki co nie
Ale go kurwa.
O! Już go nie.
Ręce do kierownicy, opuścić szybę, przygotować dokumenty do kierownicy. Zgaście silnik! Zgaście silnik! W tym momencie!
Ryj tam! Weź nas popchnij, popchnij trochę, popchnij nas. Popchnij, popchnij, popchnij.
Nie jedzie.
Czekaj, tak, tak.
Ktoś z drugiej napierdala.
O kurwa, rzeczywiście!
Ja pierdolę, pokaż się. Ja pierdolę.
No i się zżygał. No i kto to będzie sprzątał? Ja tego nie będę sprzątał. Ja tego nie będę sprzątał. Ja nie będę tego sprzątał.
Po chińsku, mogę po chińsku powiedzieć coś? Czy nie?
Dobra, mów.
Mam kurwa stałe 30 FPS-ów. Mam stałe 30... Co?
To co powiedziałeś, Martinez?
Co?
Co kurwa?
Dobrze, to dzisiaj polecimy tak zwanym klasyczkiem. Panowie, jaką macie cipeczkę?
Standardową, ale taką kurwa lekko podwilżoną chusteczką.
Śmierdzi.
Śmierdzi.
Ja mam pod kolor munduru, malinową.
Uuu. Dobrze, ciekawa sytuacja.
Moja to ma delikatną myszeczkę, tak.
Ty to jeszcze
Dobra, ty to się nie odzywaj, kurwa, ty masz 14 lat. Właśnie. Andrzej, czemu zadałeś takie pytanie 14-latkowi? Dobra, ja robię.
Dzień dobry, ja bym chciał zgłosić skargę na funkcjonariusza, bo zaczął do mnie strzelać.
Jak, no, jakiego?
Zaczął do, No właśnie nie wiem, jak się nazywał, bo ja stałem na bin maszynie i sobie gadałem z typkami, wsiadłem na mój skuter, on za mną wybiega i do mnie od razu strzela.
Kiedy?
Pogadali my.
Pozwałem typowo techniczną, na przykład radio, tablet i tak dalej, nie? I to trzeba głównie też nauczyć go.
BMW,
Nie śmieszne.
BMW.
Kolega.
Jak wsiądziesz do Sunrise'a, to do taser ci mówię, nie? Od razu cię tejzuję, od razu cię tejzuję.
Wsiądzie do Sunrise'a jak połowa po...
Kurwo jebana dziwko!
Zakułem cię.
Mastwinie pierdolony synu kurwy pedała, patrz teraz.
Odjeżdżasz.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Oh yeah. Uwaga, będzie łyk. Oh. Yeah.
Uwaga!
Excuse me.
Wiesz, że ci nie naprawię tego, nie? Teraz.
Co za zje.
Dobra, ten, gadajcie, jak coś teraz 608 jadę na patrol.
Dobrze, dobrze. Oczywiście, oczywiście.
O kurwa. Przepraszam.
To ty?
Ale co to było?